Praca na dzisiejszy dzień to pozbycie się tego wielkiego korzenia po orzechu laskowym, który tutaj niefortunnie rośnie, rósł w sumie. W tym miejscu planuję zrobić grządki na moje ogórki gruntowe. Także <laughs> to będzie ciężka robota. Jaka piękna dżdżowniczka. Nasz kot właśnie złowił sobie drugie śniadanie, ale niestety trochę się nim bawi. Już niestety ucieka do sąsiadów. Taką wielką dziurę udało mi się już wykopać, ale pracy przede mną jeszcze jest ogromna ilość.
Stwierdziłam, że muszę najpierw jeszcze pokonać ten kompostownik, przesiać kompost, bo inaczej będzie mi się on zawalał, tam będzie mi wpadał po prostu do tej dziury i szkoda mi tej, tej ziemi, która jest bardzo dobra. Dlatego przygotowałam sobie już miejsce do tego, żeby tutaj przesiewać ten kompost i muszę się najpierw zająć tym, tą pracą. Zanim jednak się tym zajmę, zrobię sobie małą przerwę na kawę i pokażę Wam, jaką fajną ławkę z palet zrobiłam ostatnio. To będzie fajne miejsce na wypoczynek w moim ogródku warzywnym podczas ciężkiej pracy. Lucha, chcesz przekopywać kompost? Ona to raczej w innym celu chyba. No właśnie, w tym. Uroczy. Mokisław chyba chce pomóc, ale nie za bardzo wie jak. Zapewne dziwi Was to, że na kanale poświęconym permakulturze i ekologicznemu prowadzeniu ogrodu pokazuję Wam, jak usuwam krzak leszczyny. Wydaje się, że jest to sprzeczne z podstawowymi zasadami permakultury, bo przecież w permakulturze chodzi o to, żeby dbać o ziemię, o rośliny i zwierzęta, a nie niszczyć je i zabijać. Projektowanie permakulturowe polega też jednak na tym, aby tak rozmieścić elementy, aby współpracowały one ze sobą i aby współpraca ta przynosiła jak najwięcej korzyści. Projektując ogród permakulturowy, powinniśmy zatem najpierw przyjrzeć się dokładnie temu, co już w ogrodzie mamy i co oraz jak możemy wykorzystać. W moim projekcie musiałam uwzględnić to, że jedyne sensowne miejsce, które nadaje się na ogródek warzywny, znajduje się właśnie w tej części ogrodu. A leszczyna, która tutaj rośnie, nie była dobrym towarzystwem dla moich warzyw, chociażby ze względu na to, że zajmuje dużo miejsca i daje dużo cienia. Zostawiłam jednak w moim ogródku warzywnym gruszę, która w żaden sposób nie będzie mi przeszkadzała, a dodatkowo dostarczy mi owoców. Leszczynę wycięłam zimą, tak aby nie uszkodzić żadnych ptasich gniazd, a z wyciętych gałęzi zrobiłam zrębki, które będę mogła przekompostować. Dodatkowo ten korzeń, który wykopuję, chciałabym przenieść pod choinki, przysypać go na jesień jakimiś gałęziami i liśćmi. No i w ten sposób stworzę po prostu te, takie, no, taki domek, mieszkanko dla jeży, które, które żyją w moim ogrodzie.
Posiadam niekończący się kompost. Kopię, kopię. A tutaj jakby nie ubywa. Najpierw zaczęłam sypać do tego pojemnika, ale szybko się zapełnił, potem do taczki. A następnie okazało się, że tego kompostu jest kilka taczek, nawet nie wiem ile dokładnie. Walka z korzeniem, dzień drugi. <laughs> Wczoraj niestety nie udało mi się już dokończyć pracy. Już byłam tak wykończona i nie miałam już siły i no po prostu stał się wieczór. Także dzisiaj zaczynam bardzo wcześnie, bo po południu mają przyjść u nas deszcze. Będę się musiała teraz bardzo pospieszyć, ale mam nadzieję, że już większość pracy chyba za mną. Teraz będę musiała po prostu podkopać korzeń z drugiej strony i no i spróbować go jakoś obalić, poobcinać korzonki, które głąb w ziemię weszły. No i mam nadzieję, że w końcu ta walka zostanie wygrana.
No niestety, ale chyba nie uda mi się dzisiaj tego skończyć. Zaczyna padać deszcz, a ja jeszcze jestem daleko w polu, oj daleko. Trzeci dzień walki z korzeniem przede mną. Wczoraj udało mi się jeszcze trochę porobić, ale już nic nie nagrywałam, bo co chwilę padał deszcz. Dziś już jest coś, tak czuję, ten ostateczny, ostateczny dzień.
Kolejny piękny tłuścioszek.
To jest po prostu niesamowite, już sama w to nie wierzę. <laughs> Były momenty, kiedy a, wątpiłam w to, że mi się uda. Ale jest. Wyciągnęłam go. Hm. Świeci słońce i pada deszcz. Muki, schowałeś się przed deszczem? Co? Ale masz schronienie, Luśka. Czas zakopać ten ogromny krater. Praca ukończona w samą porę, bo zaczynają się zbierać już ciemne burzowe chmury. Także ja jestem dzisiaj bardzo z siebie zadowolona. Jutro chyba w ogóle nie wstanę. <laughs> Nie, no nie ma takiej opcji, muszę wstać. Ale jutro robię sobie totalnie dzień wolny.